Ale fajny kanał. <laughs> Fajny, fajny kanał. Kochani, no i wyruszam. Wyruszam w drogę z Haarlemu do Amsterdamu. Amsterdam jako pierwsze miejsce na mojej trasie. I praktycznie teraz w ogóle będę się modlił, aby dotrzeć, aby mieć dobry czas. No i co? I idę. Idę, skoro tak czuję, że chce mnie Bóg prowadzić, to idę. Przede mną jest tutaj skrzyżowanie. Gdzieś tam bliżej Amsterdamu będę łapał może stopa, bo nie wiem. Może dojdę na pieszo lub będę łapał stopa. Zależy, jak będę się czuł, co nie? No i co? Lecimy. Tutaj czy tam? Chodzę sobie, przechodzę. Nie widać tego na filmie, ale leci właśnie samolot. A ja sobie idę dalej. Idę dalej w stronę Amsterdamu. Jedą jakieś skutery, mam nadzieję, że to nie policja. A jak coś, to powiem, że jestem podróżnikiem, że idę w stronę Amsterdamu. Nie boję się. Pan Jezus ma mnie w swojej opiece, chroni mnie. On jest zawsze przy mnie, no nie? Jest zawsze przy mnie i idzie wraz ze mną, tak? Bo jestem dzieckiem króla. Jestem dzieckiem króla. I mam przed sobą długą drogę, ale wiem, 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 że mi się uda. Mam 17 kilometrów przed sobą, czyli 3 kilometry jakieś już przeszedłem na nogach.
But the rules did not know me, guaranteed.
Nie. <laughs> Mamy tutaj malutki kanał. A tutaj co mamy? W ogóle ja idę stamtąd. Jestem tu. A tutaj mamy... Naprawdę fajnie, naprawdę fajnie. I kolejna fajna rzecz. <laughs> Kochani, do Amsterdamu, jeśli bym jechał teraz samochodem, to mam 27 minut. Na pieszo nie wiem, na pieszo może 50 minut. Nie jestem przekonany, to zależy właśnie, ile będę szedł. Ale idę z Haarlemu do Amsterdamu <clears throat> na pieszo. Kochani, muszę się przyznać, że poprosiłem kogoś, wiecie, na stacji O to, czy nie mógłby mi kupić biletu do Amsterdamu. Wszyscy mówili, że nie, że nie kupią, że nie mogą. W ogóle spotkałem się tutaj właśnie z takim czymś, <clears throat> ale to też uważam, że jest to dla mnie naprawdę zadanie od Boga, żeby do tego Amsterdamu dojść na pieszo z Haarlemu. No i co? I ufam Jezusowi, dlatego że ci, którzy zaufali Panu, no nie? Dostali skrzydła i latają. <laughs> Czyli po prostu jeżeli ufam, to nie mogę się bać, że mi się nie uda. Muszę iść, muszę iść, iść, iść i dojdę do Amsterdamu. Panie Jezu, któryś jesteś Panem, Królem, Bogiem, proszę Cię o dodanie sił. Proszę Cię o łaskę taką, żebyś mnie poprowadził do Amsterdamu i dalej. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Mamy tutaj fajny kanał i mam nadzieję, że ta droga jest drogą do Amsterdamu. Szczęść Boże, bracia i siostry. Żyję, jest dobrze, ale jestem nadal w IJmuiden. Dzisiaj byłem w Amsterdamie. Chciałem tam poszukać sobie pracy, wiecie, przynajmniej żeby miesiąc zostać, popracować. Dzisiaj mi się nie udało nic załatwić i zostałem w IJmuiden, a nie tam, gdzie mieszkałem, bo jak widzicie, za mną jest w ogóle inne tło niż zawsze. I kochani, tutaj jest niespodzianka. Przyjęli mnie ludzie, którzy prowadzą kościół. A mówiąc szczerze, pastor i jego żona. Jego żona, jak zapukałem, poprosiłem o wodę, jedynie poprosiłem o wodę, co nie? Bo mógłbym już dzisiaj być na ulicy. Poprosiłem o wodę.
Wpuściła mnie od razu, ponieważ już raz mnie widziała, <laughs> bo przyszedłem zobaczyć, jak w rzeczywistości wygląda taki kościół. Wiecie, no ciekawość, tak? Człowiek ma prawo zobaczyć, tak? Bo ciekawi go. Nie żeby zostać, tak? W tej wierze, tylko żeby zobaczyć kościół. Więc już mnie raz widziała, mówiłem, że jestem wierzący, ale jestem katolikiem. No i <clears throat> wpuściła mnie od razu, dała mi wodę. Ale kochani, to co się stało za chwilę, to normalnie szok. Poczęstowała mnie jedzeniem. I oczywiście opowiedziałem całą historię, o co chodzi, także dzisiaj nie mam gdzie spać. A idę w kierunku Medjugorje. Chcę iść, chociaż wiem, że to będzie bardzo, bardzo trudne. Wiem, że no może mi się nie udać. Ja to wszystko wkładam, a ja chcę jeszcze sobie chleb wyjąć, zjeść. Jutro o 6:30 muszę spać. Znaczy wstać, bo o 6:30 powiedziała mi pastora żona, że muszę wyjść. No jak muszę, to muszę o tej godzinie, więc muszę sobie dać budzik o jakiejś 6, żeby się <clears throat> przygotować do wyjścia. Mam chleb, który mi się zgniótł. Ale nieważne, nieważne, zjem go. Chleb to dar Boży. Możesz go jeść, jak jest normalny, niepognieciony, ale jak jest dobry, to musisz go zjeść. Nawet pogniecionego, tak? Nawet jak ci się pogniecie, to musisz zjeść. To jest dar Boży i nie wolno wyrzucać do śmieci, ani podchodzić do chleba jakby bez szacunku. No, nie wiem, jak to uznać, że mi się pogniótł, ale mam jedynie plecak. Torbę musiałem się niestety pozbyć, dlatego że... Chwila, jeszcze zobaczę, ile trwa to nagranie. Trwa już 3 minuty 4. Dobra, no to ja jestem. <laughs> I kochani, słuchajcie, ja do protestantów nie mam nic, dlatego że oni stworzyli w Stanach Zjednoczonych oczywiście. Ja to tak właśnie wszystko te koszule robię, żeby jak najmniej miejsca zajmowały. Stworzyli film Bóg nie umarł, stworzyli film Cuda z nieba, stworzyli film Niebo istnieje naprawdę i to wszystko jest na faktach, no nie, że Jezus nawet objawił się, nawet dał Chłopcowi, którego ojciec był pastorem, no nie? Chłopcowi dał, no co? Zobaczyć niebo, zobaczyć siebie, tak? I Colton ujrzał Jezusa w niebie, swojego dziadka, w ogóle niebo ujrzał. I ten film jest protestancki. Ja nie mówię, że ta wiara jest jakby, wiecie, <clears throat> tak samo prawdziwa, tak samo ważna jak nasza katolicka, bo nie, ale nawet w tej wierze da się spotkać Jezusa, ujrzeć światłość, no nie? Ujrzeć dobroć, bo po prostu przyszedłem tutaj i ta pani, ta żona tego pastora w ogóle była tak uśmiechnięta, poczęstowała mnie jedzeniem, wodą od razu i od razu zapytała się, czy mam gdzie spać, no nie? Opowiedziałem całą historię i powiedziała, że mogę dzisiaj zostać. A jutro wyruszę dalej. Za 4 dni dopiero będę miał jakieś pieniądze. Jeszcze jedno, bo zostało tam coś. <laughs> Za 4 dni jakoś będę miał pieniądze. I co? I będę zastanawiał się, czy te pieniądze starczą na dalszą podróż w stronę Medjugorje, bo jak dotrę do Medjugorje, to będę chciał poznać Polaków, których będę prosił o to, żeby wrócić do Polski, dlatego że będę chciał wrócić do Polski, bo będę musiał sobie coś tam załatwić z pewną osobą sprawę. Ale dobra, zobaczymy, jak to będzie, bo jak to się mówi zawsze, wszystko powiesz Panu, a prawdziwie to brzmi: powierz swe drogi Panu, On je będzie prostował i będzie cię prowadził, tak? I pamiętaj, że na tych drogach ma się dziać wola Boga. Wola Boga Ojca. O, jestem tutaj. He, pozdrawiam. Jo. Jezus Panem. Na wieki wieków. Amen. Szczerze mówiąc, trochę dzisiaj marudziłem. Troszkę mi łez poleciało, bo byłem na początku w Amsterdamie. Chciałem wrócić na Haarlem i tutaj na IJmuiden, żeby przyjechać do tego kościoła.
Powiedziałem, że tutaj możliwe, że mnie przyjmą. <clears throat> Przyjęli. No i dzisiaj w ogóle troszkę popłakałem. Pomarudziłem naszemu Panu Bogu, co nie? Żeby mi pomógł, pomógł, pomógł. Zawsze pomaga i mi pomógł. I dzisiaj mam gdzie spać. Ale kolejne, co najmniej kolejne 4 noce zapowiadają się najpewniej ciężkie, ale <clears throat> wierzę, ufam Panu Bogu. Pan Bóg wie, co robić. Miałem dzisiaj dla was nagrać Amsterdam, ale byłem w takim, nie wiem, w takim smutku, że no, że nie chciałem, po prostu nie chciałem. Chodziłem po <clears throat> stacji, zbierałem od ludzi pieniądze na bilet. 5 euro coś tam, 5,50, 5 euro 50 centów. No i udało się. Jeju, Jezu, dziękuję Ci bardzo, jesteś moim Panem, kocham Cię bardzo. I to jeju, dlatego że jestem śpiący. O 6:30 muszę wstać. Podejdę tam, gdzie jest internet. Dodam na kanał. No i nie wiem. Nie wiem, kiedy będzie kolejny odcinek. Mam nadzieję, że szybko, z kolejnego miejsca, gdzie będę spał, gdzie pokażę wam trochę miasta, trochę świata. A aż tak do Medjugorje. Jest mi bardzo smutno, bo nie mam namiotu. Jak miałbym namiot, to wiecie, gdzieś poza miastem byłoby lepiej. Dobra, ja kończę, bo już tutaj chyba idą spać. Ja już będę kończył ten odcinek. Dziękuję. Może jeszcze coś tam rano dogram.